Dlatego my proponujemy bon zdrowotny.
Czy ktoś, kto zachoruje na raka, czy ktoś, kto będzie potrzebował skomplikowanej wielonarządowej operacji, będzie musiał ją sobie sfinansować sam?
Będzie mógł sfinansować z bonu zdrowotnego. Każdy jest kowalem swojego losu. Jeżeli
Dziękuję bardzo.
Niebywałe. To, co słyszę, to jest po prostu niebywałe. Panie Berkowicz, niech mi pan powie, taka osoba jak ja. Ja mam dzisiaj 35 lat. Od 7 roku życia jeżdżę na wózku, mam zanik mięśni. Kilka lat temu, ponieważ dostałem zapalenia płuc, wylądowałem na Ojomie. Spędziłem tam okrągły miesiąc. Byłem podłączony do respiratora, on mi pomagał oddychać. W nosie miałem sondę, która dawała mi jedzenie. Byłem podłączony do kilku pomp, które pruły w moje ciało furę leków. I specjalnie dla pana dzisiaj, tak? Specjalnie dla pana. Zadzwoniłem do lekarza, który zna się na tych rzeczach i ten lekarz powiedział mi, że ten mój pobyt kosztował od 50 do nawet 70 tysięcy złotych. A pan chce, ze swoją Konfederacją oczywiście, dawać ludziom 4300 złotych tak zwanego bonu medycznego, a ponad tą kwotę albo będziemy płacić z własnej kieszeni, albo będziemy korzystać z ubezpieczeń prywatnych. Niech mi pan powie, taka osoba jak ja, z chorobą przewlekłą, do której ubezpieczalni ja się mogę udać, by się ubezpieczyć chociaż na 5 złotych? To jest po prostu niemożliwe. To, co państwo gadacie w mediach i na tych swoich hucznych konwencjach, ma się nijak do rzeczywistości. I ja bardzo bym prosił, aby szanować ludzi takich jak ja, by szanować osób trzeźwo myślących o życiu. A jeżeli macie gadać takie głupoty, to ja dobrze radzę, tak chyba poczucie, że już jedźcie sobie na te grille, jedźcie na te wakacje i proszę, nie wracajcie, bo faszyzm już się skończył i nie chciałbym, aby się na nowo odradzał, bo po prostu na tym świat nic nie zyska.